Kurwa, gra mi się wywaliła do pulpitu. Nie wiem czemu, nie wiem czemu tak się stało, bądź co bądź, no strasznie jestem zła z tego powodu, że mi się gra w tym momencie wywaliła do pulpitu. No trudno, podzielę to na takie dwie części, no bo nie mam innego wyjścia. Nie wiem czemu do tego doszło, bądź co bądź zaniepokoi mnie to i mam nadzieję, że to nie, to nie będzie miało miejsca więcej razy. Bo naprawdę mnie to w tym momencie niepokoi. Dobra, no to sorry, że tak będzie wyglądał ten odcinek tak podzielony na, na dwie części, na nic, to nie mam wyjścia, w związku z tym to się, to się odwaliło teraz. No, powiedzmy jej prawdę.
It's Stephanie. She stole a bunch of supplies and tried to escape.
Oh my god. What the hell did she do that for?
Roman says we have to...
Kill her? Yeah. Why would she do this to us?
Doesn't matter. She did what she did.
Stupid.
Roman wants me to do it.
I'm sorry. Let's just get it over with. Your gun's over there, in the drawer.
Are you okay? Do you want to talk about it?
No, I don't. I just want to get it over with.
You know, we don't have to do this. We can just go.
What?
We've survived on our own before. If we just go, we can be out of here before anyone can do anything about it.
Are you crazy? Where would we go? There's nothing out there. As long as we're here, we're safe. The group will protect us.
But for how long?
I don't know, longer than we'd survive out there. Besides, you know the rules. If we try to leave, Roman will hunt us down. We don't have a choice. This is who we are now.
I don't want this to be who we are.
Just let me do it then.
Ale ona ma taki problem, nie? Jakby serio, ona miała problem ogólnie z zabijaniem. Bo tym ojciec musiała zabijać, bo jest apokalipsa.
No, I'll do it. You shouldn't ever have to do something like this. I just need a second.
This really sucks.
Yeah, it does.
Shel, it's time.
E, dobra, uciekniemy. Dlatego, bo ta opcja doprowadzi do tego, że Shel się pojawi w drugim sezonie. No wam pokazuję wszystkie opcje, żeby doprowadzić do tego, żeby ta postać się pojawiała w drugim sezonie, więc taką opcję wybieram. Może no... Nie no, w sumie tutaj nie ma dobrego wyboru, tak szczerze mówiąc. I to, i to jest, no nie do końca dobre.
What are you doing? Shel? Shel, what the hell?
Sit down. Get safe.
Shel! Hey!
Shel!
We'll be safe, I promise.
Stop it! No, he won't!
What the fuck?
No!
God damn it!
No dobra, no i epilog nam został.
We were right. There are survivors out here.
Still alive? Oh, they're gonna be happy to get rescued. So how many are we talking about?
Around five, I think. They left a note, so at least we know they want to be found. And I can see smoke in the distance. Probably a camp. I'm gonna try to make contact tonight.
Great. Well, just be careful and use your best judgment. We're building a good community here. We want to keep it that way.
No właśnie to jest społeczność Carvera, więc no tak się zastanawiam nad tym, czy Carver w tym momencie jest dobry? No bo w sumie oni tutaj mówią, że budują teraz społeczność, to, to może na chwilę obecną Carver jest nie ocalał i faktycznie stara się zrobić coś dobrego, on po prostu w trakcie rozwoju tej apokalipsy ocalej, to jest tak może być. No w sumie z tym Carverem jest bardziej głęboka historia niż się wydaje.
I found him.
Holy shit! Good job. Everything okay?
So far, so good. I'm gonna try to talk to him. Wish me luck.
Yeah, good luck. Be careful. Don't try to force them into anything. Just get as many of them as you can.
Try to figure out a new strategy for gathering supplies. We should probably split up into two parties.
You got it.
We scout, make sure there are no lurkers.
Hey, don't shoot.
Vince! Don't fucking move! Who the fuck are you?
My name is Tavia.
How did you find us?
I found your note. I'm a scout for a growing settlement up north. We go out and look for survivors to rescue them. We have food, clean water, and shelter for everyone. We're offering you a chance to help us out and start over.
God, this sounds too good to be true, but I think it is.
Bonnie, get real. Just because you have to tell the truth all the time doesn't mean everyone else does.
Nie, bo oni od razu jestem zachwycona.
If I didn't trust people, I'd be dead. I know that for sure. People can care about you if you let them.
Like Leland cared when he let you run off alone.
That's enough, Becca. I heard rumors about these places. This guy I was traveling with ditched me trying to find one on his own. He thought You know what? Let's do this. She looks well fed, right? And clean? We could all use a meal and a hot shower.
No, teraz więc chcę iść.
Hold up. We don't know what kind of people we're dealing with. I don't want to get stuck with some crazy asshole like Russell did.
I don't want to talk about that, Wyatt.
I'm just saying she could be someone like that.
Look, we need people.
Ale to chyba teraz Wyatt nie pójdzie przez to, że zdecydowałem się
If you want to come as a group or whatever. But I don't want to be out here in the open after dark.
iść po tego policjanta.
I'm gonna be getting back in my car and on my way. Hopefully, at least some of you will follow me.
Well, I'm going.
Maybe we should go too, sis. If Roman is still looking for us, he wouldn't be able to do anything to us there.
There's no way that guy is still looking for you. We've been to that truck stop. There's no one left.
Roman's not a problem. It's following her that'll get you killed.
Look, I know it's a risk, but what else is there? If you guys are going, then so are we.
No, fuck this. She's crazy. I don't trust her.
Of course you don't, Russell. You don't trust anyone.
What will it take to convince you?
I don't know.
Russell, come on.
Guys, trust me. We need to get to this place.
Well, it could be a trap. What if they want to kill us?
Thank you. Everyone out there is batshit crazy. We've all seen it.
Well, we turned out all right, didn't we?
Relatively speaking.
If we wanted to kill you, you'd be dead already. I had a gun and snuck right up.
Well, what's stopping you?
Exactly. Nothing. Look, I know you guys are wary, and you have every right to be. You don't know me from a hole in the ground. And yeah, there are some crazy fuckers out there. All I'm here to do is make an offer. You can come with me, or you can stay here. The choice is yours.
No to Wyatt chyba nie pójdzie. Zwaliłam sprawę, że jednak stwierdziłam, że no, Wyatt tam ma iść, tak? No chciałem wam pokazać tą opcję, że Wyatt pójdzie uratować tego policjanta, ale chyba to doprowadzi do tego, że on nie pójdzie. Nie da, nie da rady go tutaj przekonać.
I'm going.
No, on nie pójdzie. Dobra, to zwaliam sprawę. No to będzie prawie cała ekipa. No to żeby Wyatt poszedł, to musicie doprowadzić do tego, żeby to Eddie poszedł szukać tamtego gościa.
We've been out here for so long, seen so much bullshit. I mean, is it really worth it?
Jeśli Eddie wtedy pójdzie, no to wtedy Wyatt pójdzie do tego obozu.
Of course it is, Russell. Hope is all we've got left.
But being smart, that's what's keeping us alive.
Some of you may have been separated from friends or family. It's a long shot, but there's a chance you could find them there.
Have your people been through Statesboro?
Yes, I think we have.
Okay, but I swear to God, if you try anything, you're gonna regret it.
Yeah, and if you're not lying, maybe... Maybe Eddie will be there.
We'll do everything we can to help you find your friends and family.
Okej. Dobra, to chyba jest tak, ewentualnie można przekonać Wyatta.
But understand that I can't promise anything.
We understand. I think we've all made up our mind.
Dobra, zaraz zobaczymy, co się da przekonać ostatecznie.
Well, I guess we have our group.
No bo chciałbym tego Ediego znaleźć i może to jest ewentualnie sposób, żeby on poszedł.
What do you want to do with these?
This is a good thing. I know it is.
How do we know this will work out?
I give you my word.
Wiecie co, no ona jest od Carvera, tak? Ale mi się wydaje, że chyba wtedy faktycznie na tym etapie apokalipsy zombie faktycznie Carver był dobry i on serio chciał stworzyć dobrą społeczność, ale po prostu w trakcie apokalipsy, w trakcie rozwoju apokalipsy mu jeszcze bardziej odwaliło i właśnie dlatego, no zobaczymy, że Carver naprawdę jest szaleńcem w drugim sezonie, lecz no na tym etapie on chyba faktycznie chciał stworzyć dobrą społeczność. Tak mi się wydaje. No nie zawsze było tak, że Carver był zły, tylko po prostu mu odwaliło w trakcie apokalipsy i tyle. No i w sumie trochę nam, trochę tragiczna postać ostatecznie wychodzi z tego Carvera. Dobra, e, no to moje wybory. Ja i trzydzieści procent osób odstrzeliło nogę Dainemu. Ja i pięćdziesiąt procent gr-, e, ja i pięćdziesiąt procent osób, no, wysłał z samochodu szukać tego policjanta. O, czyli widzicie porówno, jeśli chodzi o procentowość. Ja i dwadzieścia pięć procent graczy zostało z Nate'em, ja i dwadzieścia pięć procent graczy, no, było z Cerych wobec Leyland'a, Le-, Leylanda, przepraszam, no i ja i siedemdziesiąt pięć procent graczy, no, zostawiło, no, zostawiło, e, Romana, zostawiło tą grupę. Okej, no jak to wygląda? Okej, czyli jednak Wyatt poszedł. Dobra, poszedł jednak, jednak Wyatt, czyli ewentualnie, jeśli y, Wyatt pójdzie ratować tego policjanta, to możecie wybrać opcję, no, co tam w tym obozie mogą być jacyś ich przyjaciele i jeśli tą opcję wybierzecie, to Wyatt zgodzi się faktycznie pójść razem z Tavią. Więc to jest opcja, żebyście faktycznie poszli do tego obozu. Jak, to, jak ktoś chce mieć całą ekipę z czterystu dni w drugim sezonie, no to proszę bardzo, pokazała, pokazała wam, jak to zrobić w tych odcinkach. Tylko strasznie ubolewam nad tym, że to musiałem podzielić na dwa odcinki przez to, że mi się gracz jakiś raczej wywalił do pulpitu, nie wiem czemu. No bo co, bo no łącznie ten odcinek trwałby teraz gdzieś no z trzydzieści jeden minut i dwie minuty. No bo niestety tak wyszło, tak, że no, gra mi się wywaliła do pulpitu, tak, no to ostatecznie to jest podzielone na dwie części.
No nie lubię strać takich sytuacji, no ale jakby to miała pomóc, to bym musiała pobrać taki program do nagrywania, do edytowania, a ja sobie bym może przypadkowo laptopa zepsuła przez to, no bo bym mieć pobrała jakiś wadliwy plik, więc po prostu wolę już to wam wrzucić jako dwa odcinki. Co prawda urwana zostanie jedna kwestia tej, Becky chyba, niestety, no ale to do, dobra, to możecie to sobie zobaczyć gdzie indziej, tak? Sporo jest serii z The Walking Dead, więc w razie czego możecie to zobaczyć u innych, te całe dialogi, więc jakby co, to przepraszam. Co do tego, co do tego dodatku, to mam takie trochę średnie odczucia, no bo w sumie jeśli chodzi o, o tę ekipę, to jakoś ciężko mi się do nich przywiązać, szczerze mówiąc, no. Russell i Vince wydaje mi się najbardziej spoko, no ale za Cell nie spadam, Bonnie nienawidzę, a Wyatt to no też jakoś nie mam o nim jakoś super dobrej opinii. Oni się mogą powiedzieć w drugim sezonie, jeśli tutaj e, doprowadzimy do tego, żeby poszli do tego obozu, no i też jeśli będziemy mieli właściwy import save'a, no bo kolejna kwestia to jest import save'a, którego ja niestety nie będę mieć, bo jest to skopane o tyle, że nie mogę mieć importa save'a, więc nie wiem, jaką ja będę mieć ostatecznie ekipę z czterystu dni w trzecim epizodzie. No zobaczymy w trakcie mojej serii z The Walking Dead sezonu drugiego. No ale dobra, to będzie na, na tyle. Jeśli chodzi o tę serię, zrobimy sobie przerwę z The Walking Dead taki czas, bo po tej serii będę nagrywać The Wolf Among Us, czyli Wilka pośród nas. No i będę prowadziła Bigby'ego w stronę takiego trochę scumbaga. No ale to jest bez przesady, że Bigby będzie wredny dla wszystkich. Będzie wredny dla poszczególnych osób, dla których chcę być wredna, bo zwyczajnie tych postaci nie lubię. Ale dobra, ja w tym momencie kończę, to będzie na tyle. Bywajcie.